Cześć, z tej strony Katka Vlog i witam Was w kolejnym odcinku świątecznym, ponieważ dzisiaj przychodzę do Was z kolejną częścią pomysłów na prezent świąteczny dla niego i dla niej. Siedzę w futerku, jakby coś, to jest sztuczne futerko ze Stradivariusa. Jest bardzo mięciutkie i jest mi cieplutko. Także spokojnie dbamy o zwierzęta. Znalazłam ciekawe pomysły, moim zdaniem, e, dla mężczyzn, jak i dla kobiet. E, myślę, że jest to coś innego, ale też przydatnego. Więc zacznijmy od prezentów dla mężczyzny, bo zawsze jest to wielki kłopot, co kupić mężczyźnie pod choinkę bądź na jakieś urodziny. Więc dla niego świetnym pomysłem będzie portfel. Portfel skórzany. Jeżeli macie zainwestowane w prezent mniej więcej sto pięćdziesiąt złotych dla swojego faceta, to będzie to super pomysł, ale nie zwykły portfel. Portfel skórzany z grawerem. Możecie znaleźć już takie na stronie, żeby przyszło Wam gotowe, wygrawerowane już w pudełeczku i mi się wydaje, że jest to super pomysł, żeby napisać na przykład inicjały. Nikt z otoczenia nie będzie takiego podobnego miał, bo tam są inicjały Waszego faceta, bądź możecie coś napisać dla taty. Wszystko, co chcecie, można wygrawerować na na przykład takim skórzanym portfelu. Fajnym pomysłem jest bilet na koncert. Na koncert ulubionego rapera, który może być w przyszłym roku. Może być też bilet na stand-up. Musicie zobaczyć, czy jest to w Waszym mieście bądź w okolicy. Stand-up to jest coś takiego, że opowiadają śmieszne historie w taki kontrowersyjny czasem sposób, więc to też jest fajny pomysł, żeby iść nawet we dwójkę. A jeżeli mężczyzna jest zainteresowany piłką nożną, to możecie zabrać go również, mówię do kobiet, zabrać go również na mecz piłki nożnej. Nie konkretnie musi być to na Stadionie Narodowym, ale może ulubionego klubu w mieście czy cokolwiek, zorientować się, żeby pokazać, że kobieta też wie, co to jest piłka nożna. I te bilety są no, do stu złotych, mnie się wydaje, nie wiem ile na mecz, ale na koncert czy na stand-up, no to do stu złotych za y, osobę myślę, że dalibyście radę kupić. Fajnym pomysłem y, dla miłośników y, komputerowych i nowości i innowacji w technologii, jaka wchodzi do Polski czy do, do świata w ogóle, to jest pojechanie na Intel Extreme Masters. I odbywa się on w Katowicach i to nie jest żadna reklama, tylko mówię z, włas- z własnego doświadczenia. Ja byłam na Intel Extreme Masters w Katowicach i on trwa od dwudziestego ósmego lutego do pierwszego marca i tam jest bardzo dużo wystaw takich komputerowych, gier, w różnych, no, no wszystko, co jest właśnie związane z komputerami i, i właśnie takimi innymi rzeczami. Można wygrać tam dużo fajnych rzeczy, fam-, są różne stoiska, y, można pograć na komputerze, więc to by był naprawdę super pomysł. Bilet na Intel Extreme Masters jest od dziewięćdziesięciu złotych. Kolejnym fajnym pomysłem jest bluza, na przykład z H M u. Do stu złotych możecie znaleźć fajne bluzy z różnymi nadrukami. Uwielbiam kupować bluzy w H M ie jako prezent, bo są po prostu ciekawe, fajne, inne i powiem Wam, że tanie, jak na sieciówkę. Trochę tańszym odpowiednikiem na prezent dla faceta są kosmetyki z Ziai. I to jest zestaw dla mężczyzn i jest on od dwudziestu pięciu do trzydziestu złotych, zależy gdzie kupujecie, czy stacjonarnie, czy przez internet. Mówi się, że kobiety noszą torebki, ale mężczyźni też noszą torby. Na przykład taka z Nike'a. Możecie już ją dostać za siedemdziesiąt pięć złotych przez internet, bądź stacjonarnie możecie kupić w jakimś sklepie sportowym. Znalazłam na internecie fajny odpowiednik właśnie dla trochę może młodszych osób. To są gogle V R, nie wiem jak to się czyta, ale można już je znaleźć na Allegro za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Do tych okularów wkłada się telefon i można je założyć i tak jakby przestrzeń dookoła staje się jedną wielką grą. W H M ie również możecie znaleźć fajne, śmieszne skarpetki z nadrukami. Tam ileś par, jak się kupi, to jedną chyba ma się taniej albo coś takiego. Ale znalazłam na stronie pięć par dla miłośników Pokemonów za czterdzieści złotych. Nie uważacie, że te skarpetki są bardzo urocze? Kolejnym prezentem jest coś związanego ze zdjęciami i nie takie, że wkładacie zdjęcie do ramki i dajecie. Możecie te zdjęcia wydrukować na poduszce. Yy, zamówić taką poduszkę, kubek, cokolwiek, <laughs> nawet koszulkę, yy, na jakiejś stronie, gdzie zrobicie swój własny projekt ze zdjęciami, bądź nawet i case'a na telefon z własnymi zdjęciami i kupić yy, dla swojego faceta. Myślę, że to jest fajne yy, do położenia, ładnie to wygląda i, i można nawet takie poduszki yy, zrobić do pięćdziesięciu złotych. Ostatnio modne są smartwatche, ale takim tańszym odpowiednikiem smartwatchy jest zegarek Xiaomi Mini Band cztery. Widziałam, że one są chyba w Empikach, o ile się nie mylę, i one są za około sto pięćdziesiąt złotych. Ja osobiście sama bym chciała dostać <laughs> taki zegarek, bo jest to coś fajnego, można chyba tam liczyć kroki. Szukałam taniego odpowiednika paska fajnego, skórzanego. I skórzane paski są dosyć drogie, a znalazłam na internecie z marki Promesso za czterdzieści dziewięć złotych i jest to pasek z automatycznie zapinaną klamrą i macie tam mm, długości tych pasków i możecie wybrać, dostosować. Ostatnim pomysłem są perfumy. U mężczyzn są fajne perfumy z Hugo Bossa mm, i też dałam przykład Calvin Klein Into You za dziewięćdziesiąt dwa złote. Przejdę teraz do prezentów dla kobiet. Dla kobiet fajnymi prezentami są przede wszystkim bransoletki. Znalazłam na internecie tanią, fajną bransoletkę ze Swarovskiego i jest pudełeczko i możecie wygrawerować w tym pudełeczku jakiś napis, no sami możecie tutaj zobaczyć. I jest to tylko za czterdzieści dziewięć złotych. To jest naprawdę rewelacyjna cena, jeżeli jest to nawet z firmy Swarovski, bo jest to bardzo dobra firma. Super pomysłem jest miś z róż. To jest piękne, no po prostu piękne. Za pięćdziesiąt pięć złotych takiego misia już znajdziecie na Allegro. Lubicie ciepłe piżamki? Fajne piżamki są w Sinsayu. Uwierzcie mi, w Sinsayu znajdziecie różne piżamki cieplutkie, z krótkimi spodenkami, z długimi, z fajnymi napisami, nadrukami do pięćdziesięciu złotych. I znajdziecie też w Sinsayu onesie, czyli jedna taka wielka piżama zapinana z jakimś wzorem, na przykład pandy, albo małpki, albo zebry, czegokolwiek, albo jednorożca. Do stu złotych na pewno znajdziecie również w Sinsayu takie onesie. Jednym z najdroższych prezentów wymienionych przeze mnie są perfumy. Perfumy La Vie est Belle. Te perfumy podbiły moje serducho i jak mi się kończą, to ja życzę sobie je naprawdę na święta, ale wiem, że one są bardzo drogie, do trzystu złotych. Jeżeli faceci to oglądają i macie przeznaczone jakieś e, większą kwotę dla swojej kobiety, to uwierzcie, że te perfumy też podbiją serca waszych kobiet. Zauważyłam, że na stronie H M u fajny portfel jest przeceniony z osiemdziesięciu złotych na trzydzieści dwa. Kolejnym pomysłem jest kieliszek do wina, ale nie zwykły kieliszek do wina, bo ma napisy na konkretny nastrój. Ile się nalewa, taki się ma nastrój. Jest to śmieszny prezent, fajny i myślę, że taki kieliszek do wina również też się przyda kobiecie. Kobiety bardzo dbają o swoje włosy, jeżeli, zwłaszcza jeżeli mają długie i bardzo się plączą, to bardzo dobrymi produktami są produkty z firmy Olaplex, kosmetyki do włosów, do, nawet do salonów fryzjerskich, ale można je dostać na internecie za osiemdziesiąt złotych. Jeżeli chcecie zrobić wrażenie na swoim facecie bądź kobiecie, bo możecie zrobić i dla jednej, i dla drugiej strony matrioszkę z pudełek. Ja nie będę tu nic mówić, pokażę Wam filmik z TikToka, jak to mniej więcej wygląda. Taką matrioszkę zrobiła też Ola, więc pokażę przykład Oli.
I taką matrioszkę możecie zrobić do od stu do stu pięćdziesięciu, możecie włożyć wszystko, co tam chcecie, jakieś słodycze, batoniki i na końcu w takim małym pudełeczku na przykład podarować jakąś bransoletkę. No i właśnie do tej matrioszki możecie dać bransoletkę bądź naszyjnik. Naszyjnik w, i w środku tego naszyjnika jest coś zrobionego, że jest w środku napisane w stu językach kocham Cię. Tu możecie tu zobaczyć, jak to wygląda i jest za piętnaście złotych. Uwierzcie, że y, jakbym ja dostała coś takiego, to byłoby to naprawdę przekochane. Na ciepłe dni możecie kupić też zestaw z herbatkami. E, nawet znajdziecie do pięćdziesięciu złotych zestaw z dobrymi, dobrymi herbatkami. E, nie takimi zwykłymi ze sklepu, ale taką, uwierzcie, że zaparzyć taką dobrą herbatę to ocieplić serce kobiety, naprawdę. Jeżeli kobieta lubi się malować, to polecam bardzo serdecznie <laughs> paletkę z Revolution, y, różne takie czekoladki. Czekoladki, bo te paletki tak właśnie wyglądają. Y, Możecie je znaleźć w Hebe od trzydziestu pięciu chyba do czterdziestu złotych, bądź nawet do pięćdziesięciu. No i jeżeli to jest niewystarczające, to możecie dokupić zestaw pędzli. Można je znaleźć w Empiku już za trzydzieści dwa złote i białe, bardzo ładny kolor. Musicie sprawdzić też włosie, włosie tego pędzla, jeżeli chcecie sprawić przyjemność kobiecie, to musi być pędzel mięciutki. A więc to by było na tyle. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, czy coś Wam pomogłam z tymi prezentami, czy nie. Zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarz i dziękuję za oglądanie. Wesołych świąt, pa!